Witam kochani na kanale Szerszeń, ja jestem Szerszeń. Zacznijmy mówić o filmie. I żeby na samym początku zacząć, bo jest to jakby pierwszy taki moment na tym kanale i mam nadzieję, że nie ostatni, zacznijmy taką pierwszą ogólną serię, czyli Polak płakał jak oglądał. Jest to seria, jak sami dobrze wiecie, skupiająca się głównie na filmach polskich. I najczęściej to, zgaduję, będą komedie romantyczne, choć mam nadzieję, że nie. I ten pierwszy odcinek tej wspaniałej serii niech zacznie recenzja filmu Kogel Mogel 4, czyli Koniec Świata. <clears throat> Przepraszam za zakrztuszenie, ale piję przy okazji dzisiaj mleko, bo tak. Też sobie przyszykujcie jakiś trunek, coś do picia, nie wiem, wodę, kolę, jakąś herbatę, czekoladę czy coś. Zaczynajmy mówić o filmie, który nie wiem, jak mam nazwać, nie wiem, jak go określić. Oczywiście w najprostszych stwierdzeniach można powiedzieć, że jest to komedia romantyczna, ale żeby jakby też nie zaczynać krytykować filmu od samego początku na dzień dobry, warto wspomnieć, że film ma pewien urok. Urok pewnego rodzaju nieśmiertelności i utrzymanie bohaterów filmu przy ekranie, przy tym, żebyśmy mogli ich oglądać, ponieważ podczas postprodukcji tego filmu, w momencie kiedy zdjęcia do filmu zostały zakończone, zmarły trzy osoby, a konkretnie trzech aktorów. I oglądanie tego filmu w momencie, kiedy widziałem, jak wygląda to zakończenie i w momencie, kiedy widziałem ich na ekranie, oczywiście to nie były aż tak dobrze zagrane te postacie i scenariusz tych postaci był dość... No nie był perfekcyjny, tak można to nazwać. Dalej jednak czymś słodkim, uroczym i pewnego rodzaju nieśmiertelnym było właśnie oglądanie tych postaci podczas tego filmu na ekranie kina. Kiedy widziałem, w jaki sposób wypowiadane są pewne emocje i widać było w pewnym sensie, że niektórzy ci bohaterowie są jakby tak przemontowani, te ich kwestie są tak przemontowane i niektóre kadry są tak trochę w inny sposób ułożone, że wydaje mi się, że niektóre rzeczy były domontowywane po ich śmierci, aby podkreślić te słowa i znaczenie słów, które wypowiadają. I jest to urocze. Trochę to jest zagranie na uczuciach, trochę takie, ale ja czuję w tym, i szczerze powiedziawszy, czuję w tym pewnego rodzaju szczerość i oddanie dla tych aktorów. Czuję pewnego rodzaju szacunek dla nich i no to jest chyba najlepsza rzecz, jaką mogę powiedzieć o tym filmie. A jest to film o parze młodych ludzi, którzy przyrzekając sobie narzeczeństwo, oczekując na ślub, oczekując na wesele, Nagle się rozłączają. Dochodzi do pewnego rodzaju jakby takiego spisku osoby spoza wielkiej rodziny, która tutaj swoimi planami, swoim spiskiem, swoimi zdjęciami chce obnażyć prawdę w rodzinie i jakby porozkładać ją, rozłożyć ją od środka. Chce skłócić rody, chce skłócić rodzinę, tym samym dla swojego własnego widzimisię poczuć, że nie tylko jej cały czas rzepkę skrobie los. I w zasadzie o tym jest to film. Para bohaterów bez przerwy stara się jakoś dojść do siebie, a w zasadzie on szuka jej ze względu na to, że ona zerwała z nim, ponieważ powody. I jedziemy. Cała fabuła właśnie na tym polega. Tylko problem polega na tym, że jakby procesowanie tych dialogów, procesowanie relacji między tymi postaciami polega na tym, iż oglądamy postacie, które w zasadzie chcą ze sobą rozmawiać, ale w tym samym momencie nie rozmawiają ze sobą. I w momencie, kiedy mamy jakiś konkretny problem do rozwiązania, oczywiście staram się tu mówić najmniej spoilerowo jak się da, żeby osoby, które będą chciały jednak to zobaczyć, zobaczyły ów film. I jakby pokazuje nam się bez przerwy i prezentuje nam się takie zachowanie z kamery, że patrzcie jeszcze, pociągnę za wami sznurek, pociągnę was jeszcze trochę, żebyście jeszcze trochę oglądali ten film, jeszcze trochę byli tutaj ze mną, z reżyserem, z montażystą, z operatorem. Pooglądajcie sobie tych bohaterów, jak nie potrafią ze sobą rozmawiać. I kiedy jedna postać chce rozmawiać z drugą, nagle dochodzi do jakiegoś innego motywu, jakiegoś innego wątku, który prezentuje nam zupełnie co innego. I oczywiście było nam to prezentowane szczególnie w komediach romantycznych i w komediach w Stanach Zjednoczonych w latach 80. I przez całe swoje życie myślałem, że to już się skończyło, a to jest jakby zrobili trochę z tego filmu taki teatr jedynki, podczas którego czujesz, że oglądasz jakby bardziej sketch teatralny, bo to nie można nazwać tego sztuką teatralną, to bardziej jest sketch teatralny, polegająca na tym, że ktoś chce powiedzieć komuś coś, ale nie za bardzo może, bo coś się dookoła dzieje. Tutaj policja złapie, tutaj rodzina zatrzyma, tutaj coś zatrzyma, a druga osoba jedzie przed siebie i nie wie, jak spędzić ze sobą czas, jak zmienić się jako osoba. I ci bohaterowie też w ogóle się w żaden sposób nie zmieniają i nie muszą, żeby nie było, bo są filmy, które nam prezentują wizję tego i sprzedają nam perfekcyjnie wizję tego, że nikt nie musi się zmieniać w przeciągu 2 godzin, czy tam 90 minut w przypadku tego filmu. Nikt nie musi tego robić, I fajnie, dobra, niech to będzie, tylko niech to niesie za sobą coś. Tutaj to nie niesie nic. Bardziej jest to film z typu ej, zróbmy reunion rodzinny, spotkanie rodzinne po latach, gdzie wszyscy się spotykają ze wszystkimi. Tutaj jakby nie oglądałem trójki, nie oglądałem Kogel Mogel 3, a jedynkę i dwójkę oglądałem, jak byłem mały i to bardzo mały i w ogóle nie pamiętam tych filmów. Więc oglądanie rodziny, która składa się z tak dziwnych relacji, gdzie jeden rodzic teraz jest z rodzicem tej drugiej i wcześniej tamci byli ze sobą, a teraz jakby połączenie tych dwóch rodów, tych dwóch rodzin wygląda, jakby tam wcześniej, w trzeciej części działy się niezłe i to dość mocne ekscesy seksualno-matrymonialne, więc no jest dość ciekawie, jest dość ciekawie i mało polsko, jak to można <laughs> nazwać. Nie po bożemu. Ale tym samym czuć w tym, że reżyser oraz scenarzyści nie mieli ręki do tego, jak rozłożyć te motywy. I oczywiście one się w pewnym momencie ze sobą łączą, bo muszą, no przecież po co drugi motyw, po co druga rodzina, skoro jakby po cholerę to mieć, jak tego nie można ze sobą połączyć. Ale jest to straszny miszmasz. I wydaje mi się, że to, co wam mówię, to również jest ogromnym miszmaszem. Ze względu na to, że reżyser sam nie wie, co nam chce powiedzieć. To jest tak prosta historia, którą można by było opisać w jednym zdaniu, może maksymalnie w dwóch. A reżyser stara się to poprowadzić i tak koślawo przekręcić, że ja czuję, że z dwóch zdań maksymalnie wychodzi cała rozprawka. I rozprawka o niczym, oceniona tak na dwa, no tak, na dwójkę, bo tam jest system do 6, ale dobra, no na dwójkę. To jest rozprawka na dwójkę, a na studiach to w ogóle by się tego nie zaliczyło. <clears throat> Choć tu trzeba przyznać, dzisiaj spotkała mnie ciekawa pogoda, ze względu na to, że znikąd zaczął padać śnieg, przepraszam. I teraz całą Warszawę mamy posypaną śniegiem, ale tak gładko, dzięki czemu ładnie można robić zdjęcia. Teraz już nie, bo jest późno, ale jak była odpowiednia godzina, to wszystko tak pięknie lśniło od tego śniegu. I akurat w tej godzinie, <clears throat> przepraszam, w tym momencie wybierałem się na film, który prezentuje mi zupełnie inny moment jakby pory roku. I tam mamy lato bodajże, albo i wiosnę, ale taką późną wiosnę. I przy okazji jakby prezentuje się nam świat strasznie taki kolorowy, paletkowy, taki wypastelowany, można by rzec, taki Nierealny wręcz. I jakby oczywiście ma nam to prezentować, że historia sama w sobie będzie głupia, pastelowa, taka nienaturalna, sprawiająca, że mamy czuć przez te kolorki taki spokój wewnętrzny, mamy czuć się dobrze, mamy iść na ten film i czuć się dobrze, tylko jakby ja personalnie nie mogę czuć się dobrze w momencie, kiedy niektóre wątki i niektóre postacie są pisane w tak idiotyczny wręcz sposób, a niektóre dialogi zakrywają, nie wiem, zakrawają o takie nieumiejętne pisanie scenariusza polegające na przeciąganie tą nostalgią, ale taką nie chamską nostalgią dorosłych, tylko taką nostalgią lat dziecięcych. W sensie bohaterowie w dzisiejszych czasach nic nie wiedzą o Netflixie, o serwisach streamingowych. Oni oglądają Czterech Pancernych na DVD i Krecika, ale w tajemnicy, żeby rodzinka się o tym nie dowiedziała. No przecież to, kto to pisał? 60-70-latek, czy jakiś, czy 20-letni, czy 24-letni idiota, który, za przeproszeniem oczywiście, który w ogóle nie ma znajomości ze współczesną popkulturą. Ten film w ogóle jakby nie wydaje się siedzieć w naszych czasach, a dzieje się w naszych czasach. Prezentuje nam tak odrealnioną, tak dziwną i wręcz idiotyczną nostalgię, jakiej nie spodziewałem się dostać. A ja ogólnie nie lubię nostalgii, ale w tym filmie ta nostalgia aż pchała tak do takiego... To jest taka nostalgia dla wujka, albo nie wiem, ojca waszego, albo matki, którzy wychowali się właśnie na Koziołku Matołku, na Kreciku, na Czterech Pancernych, Alternatywy 4, tych wszystkich serialach, nie wiem, tam był jakiś serial o taksówkarzu, co był kobietą i przebierał się za taksówkarza, tego typu sprawy. To jest tego typu nostalgia, tylko pokolorowana tymi pastelkami, tymi wszystkimi ładnymi kolorami i ładnymi samochodami, tylko wszystko się dzieje w naszych czasach. To jest tak niespójne, tak głupie, tak idiotyczne, tak irracjonalne, że ze wstydem i z małym bólem jakby dobrze mi się to oglądało. Znaczy, tak jak już wam powiedziałem, oglądało mi się to dobrze tylko i wyłącznie ze względu na to, że ktoś miał szacunek do postaci, które, do osobistości, którym się zmarło, które odeszły z tego świata. I z tego powodu oglądało mi się ten seans naprawdę dobrze, bo jakby to nie jest tak jak w Zabij to i wyjedź z tego miasta, gdzie słyszymy Wajdę i nagle przytłoczeni jesteśmy tą szarością, deszczem, śniegiem, wodą, niebieskim, szarym, czarnym i czerwienią czasem. No nie, tutaj mamy to wszystko Tutaj to podłoże właśnie pójścia na ten cmentarz popkulturowy jest przytłoczony tak, jakby ktoś ten cmentarz ubrał w nie wiem, w jasełkowe barwy, w kolorki, nie wiem, tęczy i wszystkiego. Więc jakby dziwnie się oglądało ten seans. Ten film jest strasznie dziwny, jest bardzo niepoukładany narracyjnie. Film sam nie wie, co chce nam przedstawić, mając tak prostą historię do przedstawienia. Ale nie mogę powiedzieć, że czułem się źle. Nie czułem się w jakiś sposób obrażony. Czasem gdzieś tam poziom scenariusza opiewał o dość mocny cringe. Użyję tego słowa. Nie za bardzo lubię to słowo i nie lubię go używać, ale opiewa to cringe. Ten film opiewa o cringe, ale jeszcze nie taki dosadny. Nie taki chamski, nie taki niechlujny. To, co przy okazji jeszcze... To jest najgorsza rzecz w tym filmie, ale to już bardziej podchodzi pod montaż, a w zasadzie pod montaż muzyki, a mówiąc konkretnie pod soundtrack. Bo soundtrack tego filmu chce nam przedstawić z jednej strony kawałki z lat 80., oczywiście gdzieś tam się Daddy Cool posypie. Nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo po co jest tam ta piosenka i jak prawie wszystkie piosenki w tym filmie. Gdzieś tam Everybody's Talk About Me leci na początku, nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo, jakby muzyka w tym filmie nie ma sensu. Piosenki wmontowane w tym filmie nie mają racji bytu. One nie pomagają w opowiadaniu historii i wydaje mi się, że są wrzucone tam tylko po to, abyśmy my, albo te już wiecie, 50-60-letnie dziadki mogli sobie potupać nóżką, jak my, ci młodzi, podczas oglądania Bohemian Rhapsody. No, to jest tego typu film. I to jest całkowite zmarnowanie tak dobrych piosenek przy okazji. Nie mówię o tej polskiej piosence, bo to kolejna polska piosenka o miłości. I akurat ona wpasowana była tam całkiem spoko, bo to kolejna piosenka o miłości w kolejnej polskiej komedii romantycznej. Ale mniejsza z tym. Sam soundtrack jest tak bezużytecznie wykorzystany. A to są tak dobre piosenki przy okazji, które wnoszą za sobą coś. I one... Ale nie w tym filmie, ale w tym filmie nic nie wnoszą. One po prostu same z siebie wnoszą zawsze, ale nie w tym filmie, one nic nie robią, po prostu tam są. No może ostatnia piosenka jeszcze. A i co warto wspomnieć, napisy końcowe do tego filmu, one trwały chyba pół minuty. Już lata temu, to chyba było z 5 lat temu, wraz z moim dobrym przyjacielem nagrywaliśmy recenzję na kanale Nowe Uniwersum. To była recenzja Transformers 5. I tam śmialiśmy się z tego, że w amerykańskim filmie za grube miliony mamy tak krótkie napisy końcowe, które trwały niecałe 2 minuty.
No, to tutaj ten film wyprzedził wszystkie moje oczekiwania. Myślałem, że podczas napisów końcowych, czekając aż skończą się oczywiście napisy, jak to zawsze, ja siedzę na sali kinowej, podczas napisów szperam sobie w internecie, patrzę, nie wiem, Facebooki, Instagramy czy inne portale społecznościowe. A tutaj nawet nie było czasu, żeby otworzyć Facebooka. Nie wiem, czy ktoś się wstydził, czy nie wiem. Aktorstwo drętwe jak cholera, naprawdę. Ale to jest takie palące się drewno. To jest takie drewno, które pali się i jakby tym słyszycie tylko te strzały tego mokrego drewna. I to jest właśnie aktorstwo w tym filmie. Takie wystrzały, ale takiego mokrego drewna. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć na temat tego filmu. Z jednej strony jestem zdegustowany, z drugiej chcę zapomnieć o tym filmie, a z trzeciej no nie oglądało mi się tego aż tak źle, tylko sam w sobie ten film jest zły. Po prostu jest zły i pokazuje dosadnie, że polskie komedie romantyczne są te genialne, te naprawdę dobre polskie komedie romantyczne są przygniatane przez panów w garniturkach, którzy zebrali, nie wiem, 100 tysięcy, 200 tysięcy złotych i stwierdzili, zrobimy film i zarobimy na tym i ba, i ludzie pójdą i ba, zobaczą ten film. No i pewnie zobaczą, jak każdą część, szczególnie tą trzecią, bo ona tam chyba pobiła jakieś rekordy w Polsce wtedy. Więc no to jest taki film dla starych dziadów od starych dziadów, gdzie główne śmieszne role grają tu stare dziady i młodzi są tylko tłem dla tych starych dziadów, którzy mają nas rozśmieszać, nas bawić tymi swoimi żartami. A, i jeszcze podejście do znajomości języka angielskiego w Polsce zakrawa w tym filmie o jakby kompletne nieszanowanie nas, jako Polaków, <laughs> szczerze powiedziawszy, gdzie każde słowo wypowiadane po angielsku zaraz musi być tłumaczone po polsku. No, nie każde, ale prawie każde. Jakieś trudniejsze słowo, o, wedding dress, no muszę mieć suknię ślubną. Dzięki. Nie wiedziałem. No, więc to jest tego typu film. Kto jest gotowy, niech ogląda. Ale powiem wam tak, na sali ze mną siedziało może z 15-20 osób. Nie wiem, nie liczyłem, ale jak kupowałem bilety, to sala była ogromna, a miejsca siedzące zajęte tylko na szaro zaznaczone, czyli już kupione, to nie wiem, właśnie tak z 10, z 15. I to był maks. I powiem wam tak, nikt się nie śmiał podczas tego seansu. Nikt. Dosłownie nikt.
Więc nie wiem, dla kogo jest ta komedia. O, tam były starsze panie, jakiś pan, jakaś młoda kobieta, ja. Jakby każda grupa wiekowa była na tym filmie, jak zauważyłem. Nikt się nie śmiał. Tak więc polecam dla scenarzystów i reżyserów zmienić profesję, nie zabierać pracy dobrym wyrobnikom i dobrym twórcom, którzy nie mają okazji zaprezentować się przez takie coś. No i no, fajne to polskie kino. Fajne. Polak płakał, jak oglądał. Moja ocena... Chciałem dać 2, ale jak teraz tak o tym myślę, to chyba zostaje mi miejsce w serduszku na 1,5 gwiazdki. 3 na 10, 1,5 gwiazdki. Polak płakał, jak oglądał. Nie polecam tego filmu, ale wiem, że i tak pewnie go zobaczycie. Ale no cóż, no to jest tylko 90 minut. Przynajmniej szanują wasz czas. Przynajmniej szanują mój czas, wasz czas, prawdopodobnie swój czas podczas montowania tego filmu. <laughs> No ale tyle, no. Tyle by było ode mnie na dzisiaj, kochani. Widzimy się już niedługo. Następna recenzja, jaka zostanie nagrana, ona pewnie już jutro wyjdzie. To będzie recenzja Kingsman, pierwsza misja, więc obserwujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę oraz komentarz, jeżeli wam się ten film podobał. Jeżeli sam film wam się nie podobał, to również o tym mnie poinformujcie, powiadomcie, jeśli wam się podobał, to napiszcie dlaczego. No i zostawcie subika, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo każdy wasz sub, każda wasza subskrypcja wspomaga ten kanał i rozwija mnie jako twórcę, kanał ogólnie, ogólnikowo. No i tak. Hej kochani.